Witam serdecznie dzisiaj po południu. Podatki w górę także tu. To jest temat przewodni tego wpisu. Oczywiście na samym początku zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy, lajkowania wpisów, jeżeli uważacie Państwo, że niosą one dla Was jakąś wartość. Zachęcam wszystkich do wysłania specjalnej wiadomości, adres e-mail poniżej, jeżeli ktoś chce z Państwa śledzić mój portfel, a każdego dnia po sesji na Wall Street będziecie Państwo otrzymywać informacje na temat tego, jak zamierzam zmodyfikować mój portfel podczas następnego dnia w zależności od zmieniającej się sytuacji rynkowej. I proszę także Państwa o dłuższe niż zwykle w listopadzie śledzenie bloków reklamowych, ponieważ całkowity przychód z reklamy w tym miesiącu zostanie przeznaczony na prezenty pod choinkę na Boże Narodzenie dla biednych dzieci z mojej okolicy. Dziękuję, zapraszam, zachęcam i zaczynamy. Podatki w górę także tu. Niestety okazuje się, że wygląda na to, że system podatkowy w Wielkiej Brytanii, który był dla wielu naszych rodaków i osób, które miały biznesy w Wielkiej Brytanii, takim sprzyjającym przedsiębiorczości, wygląda na to, że w najbliższym czasie zostanie mocno zmodyfikowany ze względu na to, na serię podwyżek podatków, które są szykowane w najbliższym czasie przez rząd Wielkiej Brytanii i już rynek zastanawia się, jaki będzie wpływ tych podwyżek podatków, tego wzrostu podatków na sytuację gospodarczą Wielkiej Brytanii. Na pierwszym wykresie widzicie Państwo, że udział podatków w PKB ma w najbliższym czasie wzrosnąć do 35%, czyli do poziomów największych od przełomu lat 60. i 70. w Wielkiej Brytanii, kiedy Wielka Brytania była w wielkim kryzysie gospodarczym po rozpadzie Imperium Brytyjskiego. Więc ta skala wzrostu opodatkowania jest zastanawiająca, stąd też takie głosy, które mówią o tym, że może się to odbić negatywnie na stanie brytyjskiej gospodarki w najbliższym czasie. Na kolejnym slajdzie widzicie Państwo, jak na przestrzeni ostatnich lat każde kolejne rządy systematycznie w sposób bardzo stanowczy podwyższały podatki w Wielkiej Brytanii i ten rząd, który teraz rządzi Wielką Brytanią, także zamierza w najbliższym czasie podwyższyć podatki i ma to sprawić, że więcej pieniędzy będzie trafiało do brytyjskiego budżetu. Ale kiedy weźmiemy pod uwagę skalę wpływów z podatków, opodatkowania do PKB wypracowanego w całym roku, to się okazuje, że pomimo tego, że podatki w Wielkiej Brytanii mają iść w górę, to wciąż na skali podatkowej w grupie państw najbardziej rozwiniętych, to Wielka Brytania wygląda na to, że będzie wciąż w grupie tych liderów, gdzie podatki są generalnie najmniejsze, a gdzie i nie będzie się zaliczała do tej grupy państw, gdzie podatki są najwyższe. Jak widzicie Państwo tutaj na tym slajdzie, najwyższe podatki są w Norwegii, później we Francji, w Finlandii, w Szwecji, we Włoszech i w Niemczech, a najmniejsze na tej skali są w Stanach Zjednoczonych, w Japonii, no i będą później w Wielkiej Brytanii. Więc zobaczymy w najbliższym czasie, jak zareaguje rynek przede wszystkim brytyjskiego długu, później rynek brytyjskiego funta, a później oczywiście rynek akcji w londyńskim City, który z tych rynków jest oczywiście najmniej płynny. Także należy uważać na podatki w górę. Także tu w Wielkiej Brytanii ryzyko tego, że będą miały one wyraźny wpływ na różne klasy aktywów, oczywiście także na nieruchomości w Wielkiej Brytanii rośnie. I także pamiętajmy, że dzisiejsza sesja, dzisiejszy dzień jest specyficzny ze względu na to, że w wielu krajach na świecie mamy albo święta niepodległości, albo zakończenia I wojny światowej, a w Stanach Zjednoczonych mamy dzisiaj święto weterana i także Wall Street i rynki finansowe tam albo nie pracują, albo pracują na pół gwizdka. Więc generalnie nie należy przejmować się tym, co się dzieje podczas dzisiejszej sesji, chyba że ma to jakieś diametralne i wyraźne odbicie na wykresach, ponieważ znajdują się takie rynki, gdzie dzisiejsza sesja ma duże znaczenie. Na samym początku zobaczmy, co się dzieje w Europie, a tutaj zaskoczenie pierwsze, ponieważ pomimo wczorajszej wyprzedaży na Wall Street akcji, niemiecka giełda nie chce spadać. Nie mamy powrotu poniżej 16 tysięcy punktów, a spodziewałem się osobiście, że tak będzie. Nie ma czegoś takiego, a to sugeruje, że niemieckie akcje są odporne na te spadki, albo też patrząc poprzez pryzmat zachowania eurodolara, gdzie mamy tutaj już naprawdę wielomiesięczne minima, dzisiejsze wybicie sprawia, że efektywność, skuteczność, opłacalność niemieckiego eksportu jeszcze bardziej wzrośnie. Stąd też moim zdaniem może być takie fundamentalne odzwierciedlenie siły niemieckich akcji względem tego, co się wczoraj działo na Wall Street. Jak będzie w rzeczywistości, zobaczymy, ale to dopiero jutro. Jutro zobaczymy, ponieważ dopiero jutro rynki tak naprawdę wrócą na właściwe tory handlu. Niemieckie obligacje dzisiaj próbują nieco odbić, natomiast także pamiętajmy, że w rejonie minus 28, minus przecinek 28% mamy tą średnią kroczącą 200-sesyjną, która ma duże znaczenie dla inwestorów długoterminowych, więc niemieckie obligacje cały czas tutaj walczą o to, żeby utrzymać scenariusze prowzrostowe, czyli wzrostu rentowności i spadku niemieckich cen obligacji. No ale prawdopodobnie Dopiero w najbliższym czasie okaże się, czy ta obrona była skuteczna. A bazując na zachowaniu amerykańskich obligacji, myślę, że szansa na to, że rentowności pójdą w górę, czyli ceny spadną, rosną bardzo wyraźnie. I oczywiście pierwsze zaskoczenie, które cały czas się utrzymuje dzisiaj, to jest fakt, że takie mocne zaskoczenie to jest fakt, że euro-dolar utrzymuje swój spadek poniżej poziomu 1,15, który jest kluczowy, gdzie mamy zniesienie 50% całej fali bessy amerykańskiego dolara z poprzedniego roku. Więc tutaj amerykański dolar, zachowanie jego generalnie potwierdza po pierwsze, że trend spadkowy, czyli trend umocnienia amerykańskiego dolara trwa, że będzie miało to spory wpływ na wszystkie inne klasy aktywów powiązanych z amerykańskim dolarem w najbliższym czasie. I oczywiście moim zdaniem umocnienie amerykańskiego dolara sprzyja generalnie akcjom, ponieważ w czasie inflacji najlepszym sposobem, żeby inwestowania dla inwestora, który ma podwyższony profil ryzyka, to są akcje. Stąd też moim zdaniem takie zachowanie amerykańskiego dolara będzie sprzyjało jednak powrotowi do wzrostów na giełdzie w Stanach Zjednoczonych. Takie zachowanie amerykańskiego dolara oczywiście jest też powiązane z zachowaniem jena, ponieważ te wzrosty rentowności, czyli spadki amerykańskich obligacji, oczywiście działają negatywnie na jena. I jeżeli te zachowanie względem jena, indeksowego jena nałożymy na globalny trend umocnienia dolara, no to para dolar do jena jest jedną z tych najlepszych dla spekulacji krótkoterminowej, czyli dla day traderów, gdzie mają teraz naprawdę ogromną ilość potencjalnych celów inwestycyjnych dla swoich strategii. Dzisiejsza sesja, bardzo mało płynna, bo w Polsce mamy święto, powoduje i przynosi także wyraźne i bardzo silne osłabienie nawet krajowej waluty. I moim zdaniem jest to związane przede wszystkim z tym, że euro-dolar spada, pokona własne wsparcie, a to jest dla rynku silny argument ku temu, żeby przecenić krajową walutę. Ci z Państwa, którzy mnie śledzą od miesięcy i od tygodni, to wiedzą, że cały czas jestem przywiązany do tezy, że w 70% siła albo słabość krajowej waluty wynika ze siły albo słabości amerykańskiego dolara, a tylko w 30% sytuacji w Polsce i to przede wszystkim w sytuacji w polskiej polityce monetarnej. Natomiast polityka generalnie w Polska nie ma żadnego przełożenia na rynek złotego już praktycznie od wielu, wielu, wielu lat. No i para euro-złoty, dolar złoty, zwłaszcza na dolar złotym widać wybicie dynamiczne nad poziom 4 zł i tutaj Przeniesienie handlu w rejon 4,10, 4,20 na dolar złoty w perspektywie najbliższych dni jest moim zdaniem scenariuszem bazowym. Dlaczego? Ponieważ uważam, że będziemy świadkami spadku euro-dolara w rejon 1,13, a jeżeli zrobimy sobie prostą kalkulację, przeliczymy sobie euro-złotego poprzez euro-dolara, to ewidentnie wynika, że powinniśmy się w najbliższym czasie znaleźć w strefie 4,10, 4,20 na dolar złotym. I co jest także istotne, zwróćcie Państwo uwagę, że trwa presja na to, żeby dalej rosła cena złota. To wybicie, które miało miejsce wczoraj, jest potwierdzone i cena złota moim zdaniem otwiera sobie przestrzeń do tego, żeby zaatakować rejon 2000 dolarów w perspektywie najbliższych tygodni. Natomiast gdyby cena ropy naftowej spadła poniżej 80 dolarów, a zwłaszcza poniżej tych minimów z ostatnich dni, no to wtedy akcje na Wall Street mogłyby troszeczkę w dłuższym terminie zatrzymać się na obecnych poziomach, ponieważ tutaj cena ropy naftowej sygnalizowałaby tak zwany risk off, czyli pozbywanie się ryzyka w Stanach Zjednoczonych. Ale moim zdaniem ten scenariusz jest mniej prawdopodobny, ponieważ także jestem przyzwyczajony i przyklejony do tego scenariusza, który zakłada wzrost indeksów giełdowych praktycznie bez względu na to, co się będzie działo do końca tego roku. I na koniec Bitcoin, który utrzymuje się, walczy cały czas o poziom 65 tysięcy dolarów. Ten poziom moim zdaniem jest kluczowy, a od dzisiaj zaczynamy już walkę o kształt świecy tygodniowej, więc jeżeli popyt na ryzyko, popyt na Bitcoina chce utrzymać wybicie, chce zwiększyć szansę na to, żeby w najbliższych tygodniach Bitcoin ruszył w kierunku oporu 87 tysięcy dolarów, no to moim zdaniem będzie niezwykle istotne to, żeby zakończyć ten tydzień nad poziomem 65 tysięcy dolarów. Moim zdaniem jest na to duża szansa. Dziękuję bardzo za odsłuchanie tego materiału. Jutro zachęcam do powrotu na kanał, oczywiście do subskrybowania, dodawania komentarzy, lajkowania wpisów, jeżeli uważacie Państwo, że niosą one dla Was jakąś wartość. Tych wszystkich, którzy chcą śledzić mój portfel, do wysłania specjalnej wiadomości, adres e-mail jest poniżej, a każdego dnia po sesji na Wall Street będziecie Państwo otrzymywać wiadomość z informacjami na temat tego, jak zamierzam następnego dnia zmodyfikować mój portfel, bez względu na to, ze względu na potencjalne zmiany sytuacji rynkowej. Dziękuję, zapraszam, zachęcam i dzisiaj życzę jeszcze stopy zwrotu.